Siema, witam, witam was w kolejnym odcinku z reakcji na Skibidi Toilet. A dzisiaj Skibidi Toilet siedemdziesiąt trzy part jeden. I ogólnie tu trochę sobie popatrzyłem, bo no wiecie, nie, nie dałbym rady żyć be, bez tego, co się trochę wydarzy. I ten... Jest taka rzecz, bo przez przypa- przypadkiem widziałem urywki i te urywki sprawiły, że nie będzie to zapewne już takie wow. No ale i z tym. Dobra, chwila. E, tak, tak, tak. Pyk, pyk, pyk. Napisy są. To oglądamy. Mamy to z siedemdziesiątego odcinka part trzy, gdzie zginęli. Smutne. O. A, i my jesteśmy Camera Woman. Co? Co to było? To jakieś, nie wiem, sce... O, a, jesteśmy Camera Woman. A to nie wiem, co to jest. To z żadnego odcinka nie było. O tu jak ten, robili go. To tego też nie było. Tego też nie było. Na pewno. O, Rocket. Mhm. Co to jest? Ludzie.
Dave, look back.
Nah, I'm good. Okay, we're all set. Proceed with phase one.
Okay. Opening the gate.
Co to jest? Co? O co tu chodziło? Czyli... Nie rozumiem. Tu tak na szybko to nie da rady zrobić. O, jest ten Skibidi Toilet z lików. A może bym... Ej, napiszcie, czy chcecie, żeby, żebym zrobił fabułę na temat Skibidi Toilet. Bo może zrobię. Tylko musicie napisać. Wtedy, jak napiszecie, to wtedy zacznę próbować zrobić. No, więc dobra, lecimy dalej. Bo jest ciekawe to. O, ma to od Plungera to. Wow.
<laughs> Dobra. O. Ja pyle. O. A możemy w ogóle zobaczyć ten. Perspektywę z kamery U M. To jest ciekawe, nigdy nie było. Ja pyle ten to. Nie ma nuka i tak ten. To wziął. Oho. Mutant. Ale jaki przypakowany. I problem. Ale przyszedł ktoś. Eee, co, to, to, to? Cze, cze, że, scientist? Czemu? A T V Woman jest w nim. Aha, to do te, a, to dobra. Ty w sumie dobry jest ten. E, krywo. O, tu są te. Te paku, pa, paka, pakunki? Nie, nie wiem jak. O, i może zobaczymy, co będzie. A. I to dlatego. O. Szybko poszło. Ale T V Woman przeżyła sto procent. Ale co jest w tych kontenerach? O, to, że powiedziałem kontenery. Aha. Jest ktoś. Speaker. I może zobaczymy w końcu, co jest w kontenerach. Ale zanim to... <laughs> Ale dobre to było. O. Co ty gadasz, że go pokonają? Dał, że tur. Ale że teraz chyba... Co on chodzi? On mówi? K... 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 Co? S nie wiem. Ale ma twarz nową. Nie możesz przezwać. Ale... Prze... Co ty mówisz? Z czego? Ja już chciałem zobaczyć walkę. O, gdzie? A właśnie, tu mamy to. Ciekawszą jest to, o ten fragment. Możliwe, że przez Skibidi Toilet przeszło. W ogóle który to jest? tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty? September to jest szesnastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty. Chwila, ja muszę zobaczyć coś. Yy, to było tu.
I tam była ta... Yy, data. Data, data. I tu. Który to jest? Czyli to jest sześć lat przed. Okej. Czyli sześć lat przed to było. Więc ciekawe. Ciekawe, że sześć lat przed tym. No możliwe, że wtedy właśnie były. Się pojawili kible. Więc co? To by było na tyle. Bardzo dobry odcinek. A łapeczkę zapomniałem zostawić. I wy też możecie zostawić. I tutaj, i u mnie. Więc co? Zostawcie łapkę i suba jeszcze. I napiszcie, czy chcecie tą fabułę. Bo mogę zrobić. Więc co? Ja będę się z wami żegnał. Do zobaczenia. Jelo.